Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie pięć procent do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P dziewięćdziesiąt, mogliśmy dropnąć aż pięćset złotych z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs i w kolejnym odcinku znowu jest ze mną Supreme.
Witam ponownie.
No, w poprzednim odcinku profit trzynaście tysięcy, w dzisiejszym odcinku jak obstawiasz, jaki proficik zrobimy?
No mam nadzieję, że tej stówki dobijemy. Jak polecimy na grubasie, nie będziemy się tutaj szczędzić, to stóweczka może pyknąć.
No, jesteś gościem, więc stary, zaczynaj. Po prostu zaczynaj, nie?
E, dobra, wrzucę mi z dwa big ballery, lecimy na grubo, nie ma co się tutaj owijać. Dajmy Fire Serpenta, trzy Luxury Knife'y,
No.
mm, Excaliburka jednego i jedną meduskę i liczmy, że tutaj nam poleci coś fajnego. Dałbym to w trzech. W Underze, ja jestem underdogiem, standardowo.
Underdogiem jesteś.
Ciach, tak, najbardziej uwielbiam ten tryb.
Myślisz, że w końcu siądzie?
No słuchaj, Michada, tobie też musi siąść w Underze.
Ja jestem fanem. Ja jestem fanem właśnie normala, ale kurde, ten White Lotus jakby wyleciał, zobacz, albo te Vice'y. Kurde, to by było coś pięknego.
Mogłoby być bardzo ciekawe.
O, czemu dałeś Undera?
No,
Czemu dałeś Undera? Stary, ty się musisz nauczyć, ty się musisz nauczyć.
nie wiem.
Ale dobra, dobra, jest szansa.
No ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jest, jest jeszcze okej. Nie ma tragedii.
No ten Ginold, kurde, wygra.
Excalibur i Meduza mogą coś wyratować.
No niby tak, niby nie.
To nie zamykajmy się na to. Na razie Shelly nam odleciał daleko. Został tylko Ginold.
No kurde, czy ja wiem, czy tak daleko.
Knife'y tylko na dobitkę.
No i teraz uwaga. Bym musiał dropnąć coś naprawdę potężnego.
No na razie nie dropi nic potężnego.
No i Meduza. Meduza jakieś coś temu. No niestety, lightning dla nas.
No i dobra, i zwykły by oddał. No i co? O, nie oddałby, patrz. Ani, ani Under, ani zwykły by nie oddał.
No ale pula, pula jest gruba.
Ale sześćdziesiąt tysięcy.
No to teraz słuchajcie, ja polecę. Teraz moja bitwa. Ja bym zrobił coś takiego, Big Baller. I skrzynki, których za bardzo nikt nie otwiera, czyli Shadow Fade'y. Docisnąłbym do tylu. Dowaliłbym lorkę i jeszcze na dobitkę może... A nie, ja nie mogę Eternala. Tego też nie mogę. No to tego. I ja bym, stary, to walnął na czterech graczy. Na czterech graczy, ale bym poleciał w tryb Underdog. Underdog, bo coś czuję, że ten underdog może siąść, wiesz?
Mi nie siadło.
Coś, no, no wiesz, no.
To by musi.
Jak na przykład robisz dziesięć razy bitwę pod underdog, no to którymś razem musi, musi po prostu oddać, nie? Wiadomo, jak to, słuchajcie, wygląda. Yy, Okej, no na razie, na razie no Big Baller był taki na przepałkę tak naprawdę. Ale na razie jest lipa, na razie jest lipa, słuchajcie, te Shadow Fade tak naprawdę mogą decydować o tym wszystkim, co tu się wydarzy. Chociaż ta lorka w sumie, ta lorka też, no ale wiadomo. Z lorki nie każdy dropnie coś dobrego. No na razie jest dobrze, na razie jest, słuchajcie, dobrze. Na razie nawet bym powiedział, że jest ok. Ale teraz mamy lorkę, słuchajcie, i niestety chyba się żegnamy, chyba raczej na pewno, na pewno. Kurde, no powiem ci, bitwa gruba. Ale bot wygrał, bot ograł. To Supreme, no czterdzieści tysięcy. Jeszcze możemy skrzynkę Expo otworzyć, co, która jest oczywiście za darmo. Więc otwórzmy, zobaczymy, co nam wleci. Kurde, prawie, ale injektor ty tysiąc złotych za darmo, no. Widzowie, wchodźcie na GeForce Skinsa, no naprawdę warto, nie? Dobra, Supreme, robisz kolego bitwa, bitwę tutaj. Wybieraj. Co tam, co tam chcesz po prostu.
To powiem tak. Fire Serpencik razy dwa.
Dobra.
Konduktor razy dwa. Um, dorzuciłbym jedną meduzę. Dorzuciłbym trzy Desert Hydry.
Ty tak taktycznie grasz trochę.
No i Big Baller to jest duże ryzyko, ale może być duża wygrana. I weź mi delikatnie, proszę, zjedź niżej. Um, I tu jeszcze bym dorzucił bilionerka cztery razy.
Bilionerka powiadasz.
Tak jest. No i mamy.
Dobra. Jaki ten? Trybik, co?
Daj mi w trzech, daj mi Andara, idę w zaparte. To musi w końcu wejść. Musi się udać.
Myślisz? No przedostatnia bitwa tak naprawdę tego odcinka, więc no wydaje mi się, że fajnie jakby coś siadło jednak.
No. Mam nadzieję, że się uda.
Najwyżej, najwyżej mi przelejesz kasy za stracone pieniądze, no tutaj.
Oczy- Oczywiście Przelew Express będzie robiony.
<laughs> No początek niestety nie za dobry, ale to dla nikogo w sumie tak naprawdę. Okej.
Patrzymy, co się dzieje. Na razie nie ma tragedii.
Na razie Shelly odpada już gdzieś tam dalej.
Dobra. Shelly sobie odlatuje, dokładnie.
O, proszę, dobra.
O, proszę, Bandura też odleciał. Tylko czy Meduza tego nie popsuje?
O, no.
No właśnie. No właśnie. No ale dobra.
No jeszcze jest, jeszcze mamy Big Ballera, nie? Trzeba pamiętać o tym.
Tak, jest, jest jakaś szansa. Chociaż Desert Hydry też mogą ich odpulić dalej.
Coś tam...
No ale to trzeba patrzeć, trzeba obserwować.
O, niestety, tysiak dla nas. Kurde, no było tak blisko, musiał ten Gamma Doppler wylecieć. No, ale mu przeleciały rękawice. No i bilioner tutaj już takich skinów no nie ma po prostu, no. No ma niby, no coś tam ma, coś tam mogą dropnąć jeszcze.
Wyratować może. Może, nie musi, ale może.
Może, no.
Bo może być albo grubo, albo wcale na tym bilionerze.
O, Shelly, dobra. No ale dobra, no ten Bandura by musiał dropnąć coś, nie wiem, dobrego.
Musiałby, musiał.
Nie, to już nie, nie, raczej nie uratuje, raczej nie do uratowania.
Niestety.
Bo Shelly zgarnął. No i co?
No nic, zobaczmy, jak sobie ty poradzisz.
Ostatnia bitwa, widzowie, tego odcinka. Ja to muszę odkuć, ja to muszę odkuć, ja to odkuwam w sposób dosyć niestandardowy, ponieważ dosyć taki ryzykowny sposób, ale słuchajcie, point rush, point rush, jeszcze tego nie było na takich bitwach, więc czas najwyższy zaryzykować w point rusha, słuchajcie. Czas najwyższy pokazać, że ten tryb naprawdę ma potencjał. I miejmy nadzieję, że tak się stanie, bo jak nie, to niestety z siedemdziesięciu trzech tysięcy zejdziemy do czternastu. No i to już nie będzie kolorowo, niestety pierwsza y, bitwa, pierwsza skrzynka niestety no, nie okazała się dla nas, druga również. Musi nam coś siąść. O kurwa. O kurwa. Dwie skrzynki dla nas musiałoby dać.
Pod rząd musiałoby trafić.
Nie, nie, no to już, już przegraliśmy. Już na sto procent niestety przegrana. Ponieważ on ma chyba, on ma trzy gwiazdki, ja będę miał dwie, jak to wygram.
Ale drop.
No ale niestety.
No i...
No i aż GeForce Skins, nie. Serwer. Patrz, siedemdziesiąt tysięcy, nie. siedemdziesiąt tysięcy. No cóż, no takim akcentem kończymy ten odcinek. Trochę przykrym. Może się jeszcze odkujemy w przyszłości. My się z wami żegnamy. Siemanko. Na razie, do następnego. Elo.
Fajta się.